Dyrektywa Inspire umożliwia organom publicznym powszechny dostęp do odpowiednich i ujednoliconych danych przestrzennych w Unii Europejskiej. Do wspólnego korzystania z danych przestrzennych na różnych poziomach organów publicznych we Wspólnocie Europejskiej niezbędne są usługi sieciowe, czyli operacje, które mogą być wykonywane przez aplikację komputerową na danych przestrzennych. Usługi sieciowe mające zastosowanie w odniesieniu do danych przestrzennych to usługi wyszukiwania, przeglądania, pobierania oraz przetwarzania danych przestrzennych. Dostęp do usług przestrzennych jest możliwy, jeżeli dane przestrzenne mają postać cyfrową, dlatego jednostki samorządu terytorialnego sukcesywnie przetwarzają materiały papierowe i obrazy, dane rastrowe do postaci cyfrowej, a także pozyskują nowe cyfrowe dane. Każdy kraj Unii Europejskiej, w tym Polska, posiada geoportal krajowy, który zawiera dane przestrzenne niezbędne do realizacji zadań wymaganych przepisami prawa i wspierających działania administracyjne. Dane przestrzenne możemy gromadzić w dwóch podstawowych modelach zapisu, wektorowym i rastrowym. Zapis wektorowy jest najodpowiedniejszy do przedstawiania danych opisujących na przykład ulice, budynki, obiekty punktowe, dla których wymagana jest duża dokładność. Można do nich podłączać informacje opisowe z bazy danych, co nie jest możliwe w przypadku mapy rastrowej. Przykładem wykorzystania danych wektorowych jest usługa o nazwie Krajowa Integracja Miejscowych Planów Zagospodarowania Przestrzennego. Usługa aktualnie notuje aż dziesięć milionów zapytań miesięcznie. Podstawą funkcjonowania systemu informacji przestrzennej, oprócz danych przestrzennych, są atrybuty, czyli cechy pozaprzestrzenne danego obiektu, jak na przykład numeracja budynków i inne. Mapy składają się z warstw, a w praktyce każda warstwa to zbiór obiektów o jednakowej strukturze atrybutów. Atrybuty są podstawą wyszukiwania obiektów na mapie. Aby wyszukać obiekt w geoportalu, należy wpisać jego nazwę, a następnie zatwierdzić wyszukiwanie. Wyniki wyszukiwania można zawężać, podając inne atrybuty, na przykład wpisując nazwę jednostki podziału terytorialnego Polski, w jakiej obiekt jest położony, na przykład nazwa gminy lub powiatu. Efektem wyszukiwania jest wyświetlenie listy obiektów spełniających kryteria. Czynnikiem warunkującym poprawne wykorzystanie informacji przestrzennych do różnych celów są dane referencyjne. Dane referencyjne umożliwiają poprawną przestrzenną lokalizację wszelkiej informacji geograficznej i są podstawą dla opracowań tematycznych. Za pozyskanie i prowadzenie dużej części danych referencyjnych, zapewnienie ich odpowiedniej dokładności i aktualności odpowiedzialna jest służba geodezyjna i kartograficzna.
Instytucją opracowującą oraz publikującą normy i standardy geoinformacyjne jest Komitet Techniczny I S O T C dwa tysiące jedenaście działający w ramach I S O. W Polsce jego odpowiednikiem jest K T dwieście dziewięćdziesiąt siedem działający w ramach Polskiego Komitetu Normalizacyjnego. Standardy budowy danych Inspire stosowane są do przygotowania opisów danych wykorzystanych w tworzeniu Krajowej Infrastruktury Informacji Przestrzennej. Na K I P składają się bazy prowadzone przez jednostki administracji centralnej bądź samorządowej, nazywane też Systemem Informacji Przestrzennej, określanej również angielską nazwą G I S. Jednostki samorządu terytorialnego prowadzą bazy, wykorzystując własne systemy informatyczne, przy czym odpowiedzialne są również za ich aktualizację. Na poziomie gminy i powiatu portale mapowe nieznacznie różnią się między sobą zawartością i organizacją danych. Portale gminne prezentują głównie dane adresowe oraz miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego. Natomiast portale powiatowe dane związane z ewidencją gruntów i budynków, uzbrojeniem terenu i innymi danymi przechowywanymi w powiatowym zasobie geodezyjnym i kartograficznym. Przykładem zintegrowanych i zharmonizowanych danych jest integracja baz danych Hydro i SOZO z danymi topograficznymi. Z usług przeglądania W M S, W M T S oraz wyszukiwania C S W użytkownicy programu typu G I S korzystają z usługi geoportalu bez ograniczeń. Dostęp do usług pozwalających na pobieranie W F S, W C S, Atom i przetwarzanie danych po stronie użytkownika poza kilkoma wyjątkami jest ograniczony i zarezerwowany tylko dla autoryzowanych użytkowników. Usługi dostępne w geoportalu zapewniają dostęp do danych przestrzennych gromadzonych w rejestrach publicznych, w tym w Państwowym Zasobie Geodezyjnym i Kartograficznym, między innymi dane katastralne, mapy topograficzne, tematyczne i ogólnogeograficzne oraz dane trzy D budynków. Usługi umożliwiają przeglądanie tych danych, wyświetlanie ich wraz z legendą, a także nawigowanie, powiększanie i pomniejszanie, przesuwanie lub nakładanie na siebie różnych warstw tematycznych.